Chcieć wybaczyć innym. Wybaczenie jest bardzo, bardzo ważnym elementem naszego życia, który potrafi uzdrowić naszą chorą duszę, która cierpi z powodu krzywd, które ktoś nam kiedyś wyrządził. Pierwszą osobą i najważniejszą w naszym życiu, z którą powinniśmy żyć w zgodzie i którą powinniśmy kochać, osobą, z którą powinniśmy czuć się dobrze, jesteśmy my sami. Najpierw powinniśmy wybaczyć sobie wszystkie nasze błędy, niedociągnięcia, tak aby to wybaczenie w stosunku do innych przychodziło nam o wiele łatwiej. Wybaczenie pozwala zrzucić z siebie ciężar, który nosimy w postaci żalu, urazy, niezbyt przyjemnych emocji w stosunku do drugiej osoby. Również to wybaczenie jest potrzebne tym osobom, które nas skrzywdziły. One pozwalają im zrzucić się poczucie winy. Jeżeli otrzymają od nas wybaczenie, to jest im łatwiej wrócić do normalnego, lepszego życia. Może nasza krzywda była ich z kolei wielkim błędem i teraz tego szczerze żałują. I jeżeli damy im w prezencie od nas akt wybaczenia, to pomożemy im. Zarówno pomożemy im, jak i sobie. Dlatego wybaczenie jest jednym z ważniejszych elementów prowadzącym do spokojnego życia. Chyba nie do końca jest możliwe, żeby będąc już dorosłym człowiekiem, nie mieć na swojej liście chociażby jednej osoby, która stanęła na drodze naszego życia i według nas zrobiła nam krzywdę. Tak to jest, że żyjemy wśród ludzi, ludzie popełniają błędy i te błędy często są efektem naszych przykrości. Jednak wybaczenie sprawia, że możemy iść dalej, że możemy żyć dalej, że możemy cieszyć się tym życiem. Oczywiście jak z każdym aktem, który chcemy zrobić, również wybaczenie jest aktem woli. Wybaczenie musi wyjść od nas samych, musimy chcieć wybaczyć. Nawet tak może jeszcze nie do końca wiemy, jak to zrobić, może nie do końca wiemy, jak bardzo jest nam to potrzebne. Ale jeżeli tli nam się delikatna chociażby nutka, że no jednak dobrze by było wybaczyć, że my jednak byśmy chcieli się z tym wszystkim po prostu jakoś uporać, to jak najbardziej te wybaczenie jest możliwe. Ludzie wybaczają bardzo różne rzeczy, wybaczają bardzo duże krzywdy, chociażby osoby, które przeżyły wojnę i straciły całe rodziny, potrafią wybaczyć swoim oprawcom. Osoby, które straciły swoje dzieci w wypadkach samochodowych spowodowanych przez pijanych kierowców, potrafią wybaczyć tym kierowcom. Iwona opisuje przykłady gwałcicieli, którzy otrzymali wybaczenie od rodziców swoich ofiar. Także tutaj naprawdę można bardzo wiele wybaczyć. Oczywiście wszystko zależy od osoby wybaczającej, od tego, jak bardzo jest zdeterminowana, aby odnaleźć spokój w swoim sercu, w swojej duszy, aby jednak podnieść się po jakimś cięższym wydarzeniu i żyć dalej. Jeżeli osoba twierdzi, opisując jakąś krzywdę, co drugie słowo ciśnie jej się na usta, że nie wybaczę, nie wybaczę, nigdy jej tego nie zapomnę, no to raczej to jeszcze nie jest ten moment, w którym można mówić o wybaczeniu. Raczej ta osoba nie do końca jeszcze jest gotowa na to, żeby chcieć w ogóle wybaczyć. Natomiast im szybciej zachce, tym lepiej, ponieważ szkoda naszego pięknego życia, które każdy z nas ma dane tylko na chwilę. Szkoda marnować tego czasu na żywienie różnego rodzaju uraz, gniewu, na rozpamiętywanie tych wszystkich przykrości, które nam ktoś zrobił. Lepiej jest wybaczyć, lepiej jest pomagać innym osobom, lepiej jest rozszerzać te pozytywne emocje tak, aby całościowo na świecie było lepiej. Większość, myślę, tragedii, która dzieje się na świecie, właśnie pochodzi z tego, że ktoś kogoś skrzywdził, ten ktoś nie wybaczył, później na podstawie tego braku wybaczenia, na podstawie tej pielęgnowanej krzywdy popełnia on z kolei inne wykroczenia, błędy i krzywdy wobec innych ludzi. I tak się niestety nakręca ta cała spirala niezbyt pozytywnych relacji i pozytywnych zdarzeń. A wszystko tak naprawdę zależy od nas i od tego, jak my podejdziemy do naszego życia. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam umiejętności szybkiego wybaczania nawet najcięższych przewinień i do zobaczenia jutro.